Top pięć najdroższych ślubów celebrytów pięć. Serena Williams i Alexis Ohanian. Ich wesele w Nowym Orleanie wyglądało jak królewska gala. Gwiazdy N B A, Hollywood, gigantyczna sala balowa, suknia Sereny wysadzana kryształami i trzydniowe przyjęcie. Koszt kilka milionów dolarów. cztery. George Clooney i Amal Alamuddin, ceremonia w Wenecji. Prywatne łodzie wodne, zamknięte hotele i pełna ochrona. Całość przypominała filmową produkcję. Dla wielu to był najpiękniejszy i jeden z najdroższych ślubów dekady. trzy. Justin Timberlake i Jessica Biel para wynajęła całe luksusowe włoskie miasteczko. Wesele trwało kilka dni, z prywatnymi koncertami i ekskluzywnym menu przygotowanym przez najlepszych kucharzy w Europie. dwa. Kim Kardashian i Kanye West ślub odbył się we Florencji, ale poprzedziła go gigantyczna impreza w Wersalu. Suknia Kim, prywatne odrzutowce, wynajęte zabytki to jeden z najdroższych i najbardziej spektakularnych ślubów w historii show biznesu. jeden. Książę Harry i Meghan Markle. Królewski ślub w zamku Windsor oglądało pół świata. Suknia Meghan kosztowała fortunę, pałacowe dekoracje były na poziomie monarchii, a ochrona pochłonęła gigantyczne kwoty. Całość to jeden z najdroższych i najbardziej prestiżowych ślubów w historii.